W dzisiejszym odcinku Askana Stylove garść inspiracji na zakończenie lata. Rozpoczynamy prezentacją bielizny marki ESOTIQ. Może któraś wrześniowa panna młoda się skusi. Koronka oraz pastelowe kolory nie wychodzą z mody nigdy, dlatego warto mieć jeden komplet takiej bielizny w swojej garderobie. Dla pań, które poszukują stylowych dodatków do letnich kreacji, marka Venezia proponuje torebki w niebanalnych i soczystych kolorach lata. Może końcówka, ale jeszcze warto rzucić okiem. Wykończeniem każdej kreacji będzie makijaż w stonowanych brzoskwiniowych tonach. Przejście sezonów sprzyja ofertom w atrakcyjnych cenach, których w Galerii Askana nie brakuje. Dlatego zapraszamy na zakupy. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata mody i urody, subskrybuj kanał Galerii Askana na YouTube. W tym odcinku to tyle. Zapraszam na kolejny.